Tyle że choć ludzie wjeżdżają do całej Unii, to już wewnątrz niej nie rozkładają się równomiernie między państwami członkowskimi. Niektóre kraje mierzą się z dużo większą liczbą wniosków o azyl niż inne. Weźmy Danię. Około 960 wniosków azylowych w pierwszej połowie tego roku. A teraz porównajmy to z Niemcami. Ponad 65 tysięcy. Tak, to spora różnica. Więc dlaczego migracja do Danii jest tak niska? I czy duński model powinien stać się nowym standardem w całej UE? Przyjrzyjmy się teraz dokładniej liczbom. Pomimo nagłówków, w mediach to nie Niemcy otrzymały najwięcej wniosków o azyl w tym roku. Ten tytuł przypadł Hiszpanii, która w pierwszej połowie 2025 roku odnotowała nieco ponad 76 tysięcy wniosków. Francja znalazła się na drugim miejscu z liczbą 75 428, Niemcy były trzecie z 65 495 wnioskami. Następnie Włochy 62 534, Grecja 27 718, a Belgia i Niderlandy nieco ponad 17 tysięcy. I choć liczba dla Danii 960 jest bardzo niska, to wcale nie jest najniższa. Węgry, które pod rządami Viktora Orbana prowadzą bardzo restrykcyjną politykę migracyjną, przyjęły zaledwie 47 wniosków. Słowacja odnotowała 84, a Litwa 152.